Dzisiaj nagrywamy szaloną windę. Sprawdzimy, jakie będą piętra. Na pewno będzie strasznie w tej grze. Uuu, duchy. Dobra. Przechodzimy. Mam innego skina, ale może się na tym kanale spodoba. Trochę mam chyba, ale pewnie przejdzie. Dobra. Co tu jest? Co to jest? Co się śmieje tak? Co jest? Nie, nie, nie. Co to za dźwięki? Uciekać, uciekać, nie! Co to jest? Co to jest za creeper jakiś? Naprawdę? Ja chciałem się z nim w kółko pobiegać. Z nim w kółko pobiegać. Mamy coś do zakupu? Ile ja mam kasy w ogóle? Co jest? Dobra, to sobie coś kupię. To sobie kupię. To sobie kupię. To. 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 A, bo tylko 3 miejsca mam. Okej. Dobra. Lecimy z koksem. Gdzie my jesteśmy? Co jest? Co się stało? Halo? A co jak wypiję tą potkę? Niam, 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 niam. O jest, coś ze mną. Biegnę jako fioletowy. O nie, co to jest? Co to jest? Co to było? O nie, o nie, o nie, o nie. On tu idzie. Nie. Nie. Po mnie idzie. O nie. Tu idzie. O nie. Dobra, udało się. Czy widzicie? Jestem kuszący. I jak mam te dwa oczy, to tyle zostawcie lajków pod tym odcinkiem. Proszę was o to bardzo. Jeszcze subskrybujcie ten kanał, bardzo bym chciał tego, żebyście subskrybowali. Będę nagrywał więcej takich odcinków.
Dobra, a teraz gdzie jesteśmy? Kosmici jacyś? Wypiję sobie od razu tą fioletową potkę. Gdzie my jesteśmy? Prawie by mnie zabili. A to? A to co to jest? Jakieś coś? Dobra. Co? Co tu się pojawiło? Co tu się odbijanie kabla? Co tu się odbijanie kabla? Co jest? Co jest? Co tu? Nie! Nie, nie, nie! Wypij potkę! Chwili! Co jest? Ej, poza mapę! Poza mapę wyszedłem! Co jest? O Jezus, kosmita! Prawie by mnie złapał, ale nie złapał, więc dobrze. Dobra. Przechodzimy dalej. Co teraz może na nas czekać w kolejnym piętrze? Dobra. Co może? A w ogóle czy podoba wam się mój nowy skin? Nie wiem. Może tak, może nie. W komentarzach może jak będziecie chcieli napisać w komentarzach jak tak, to znaczy od 1 do 10 napiszcie w komentarzach. Na pewno będę serduszkował. Dobra. Co to jest karton cat? Jaki szybki to jest? Czemu on jest taki szybki ten Cartoon Cat? Prawie by mnie złapał ten Cartoon Cat. Dobra. Chowam się w windzie. Ten fioletowy jak emerald. Jaki emerald? Nie, szmaragd kuchni. Aha. Przecież nawet go nie dotknąłem, tylko obok niego przechodziłem. Czemu mnie to zabiło? Dobra. Idziemy dalej do windy. Dobra, nie ma już tego Cartoon Cata. Teraz będzie co innego, ale straciłem wszystko. Ale dobra. Już poszedłem, więc tej nie będę kupował. Dobra. Co teraz na nas czeka? Gdzie my jesteśmy? Co jest?
Co to za miejsce? Co jest? Nie, SCP. Patrzeć się na niego trzeba przecież. A przecież to na tego SCP trzeba było się patrzeć. Jak się nie patrzysz, to giniesz. Ale jakoś to przetrwam. O nie, o nie, o nie, o nie. Czemu tylko tak? Nie, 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 nie. Dobra. Lecimy dół dalej. Lećmy dół. Dobra, co będzie dalej? Co będzie dalej? No, co będzie dalej? Nie wiem, czemu powtarzam to samo słowo. Ale taki po prostu już jestem. Dobra, idziemy dalej. O nie. Ja myślę, że to szkło z nim się popsuje i będzie nas gonił. Nie, nie, co to jest? Nie. Nie. Nie, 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 nie. Wiedziałem. Czemu ten bacon nie uciekał? Od tego strasznego szaka. Od tego jakiegoś strasznego złego. Nie, nie, nie. To jest to szkło. Nie, nie. O nie, było blisko. Jakby mnie zdzielił. Do windy, do windy. W windzie poczekam na kolejną rundę. Na kolejne piętro, no. Jaką rundę? Piętro. Dobra, udało się. Przechodzimy dalej. Dobra. Co teraz może być? Co może to być? Sonic? Co tam robi klatka jakaś? Czy tam jest... Sonika widzę w tej klatce, co jest? Przecież tam w klatce jest Sonic, co jest? Czemu się ciemno zrobiło i się zaśmiał Sonic? Sonic. O nie, o nie, nie. Jak jest taka piosenka, to zawsze się ucieka od złych rzeczy.
Jak jest taka piosenka, to znaczy, że coś złego tu jest. I zaraz na nas wybiegnie. Jest coś? Ty, Sonic się zmienił w jakiegoś strasznego Sonika. O Jezu. Ale krzyknął. Aż mi bębenki wybuchły przez ten krzyk. Sonic, czy możesz się zamknąć? I być ciszej? Bo jesteś za głośny. Albo to nie był Sonic? O nie. Co jak ten krzyki nie robił Sonic? O nie. Dobra, jedziemy na kolejną windę. Jaką windę? Przecież już jesteśmy. Jestem w windzie. Na kolejne piętro. A ile tu baconów jest w ogóle? Co to jest? Co tu się dzieje? Jakieś boki. Myślę, że coś tu na pewno będzie nawet. O nie. O nie, o nie, o nie. Gdzie to jest? Gdzie jest ten potwór? Bo słyszałem dźwięk. Słyszałem dźwięk. O nie, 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 nie. Nie. Dobra. Idziemy dalej. Ale zanim to sobie coś kupię. Cewka razy jeden życie. No to to kupię, bo chyba mocniejsze jest. To, co nie wiem nawet, co to robi. 5 na pole mocy. Pole mocy jakieś. To sobie kupię jeszcze. Już dalej nie mogę, bo mam tylko 3 miejsca na Robloxie. Nie no, mam ekwipunek jeszcze, ale nie chcę mi się tego zmieniać. A, rozumiem chyba. Chyba mnie czeka na początek. Do windy. Jak prawie mnie złapie. Albo... A nie, robi mi tą kulę! A przez tą kulę nie da się bić przecież. O nie. O nie, o nie, nie. O nie. O nie. Będzie coś tu złego bardzo. Robot jakiś. O nie, nie. Wiedziałem. Wiedziałem, żeby nie ufać temu robotowi. Robotowi. Tak, ktoś mi dodał do...
Ciebie też. Idę do ciebie, okej. Dobra. Gdzie ten robot? Tu jest w windzie. Mam nadzieję, że z nami nie pójdzie do tej windy. Bo to by było bardzo niefajne. Jakby poszedł do windy. <laughs> To się taki... Jakbyśmy tu byli i byliśmy w windzie, to by nie było zbyt fajnie. By było bardzo trudno się nagrywać grę. Dobra, czekamy na kolejne piętro. Dobra, co teraz będzie? O nie. Jak oni się nazywali? Wiem, kto to jest. Znaczy, z takiego filmu oni są, ale nie wiem, jak to się nazywa. A nie! Among Us! Creepy Among Usy. Impostorzy chyba. Co tu robią impostorzy? Impostorzy, o nie. Impostorzy. Dobra. Dobra. Potem sobie mogę wypić. Na razie jeszcze. I tak bym nie wypił, bo jeszcze nawet nie byliśmy no, na piętrze jakimś. To gdzie teraz jedziemy? Co może być? Nie, znowu to samo. Tutaj zginąłem wtedy. No i będzie ta pikselowa twarz jakaś. Jakaś pikselowa twarz tu będzie. Mam rację, czy to to samo? Czy to nie to samo? Bo może to jest to samo. Ale nie wiem, czy na pewno. O nie, to jest tak to samo! No jaki gość mnie pchał do niej! No ale fajnie, no. I znów od niej zginąłem. Ty, od ciebie zginąłem. Dobra, idziemy dalej. No, dopiero co się tu zrespiłem, a już mnie zabiło.
To jeszcze teraz ostatnie piętro i kończę filmik, widzowie. Ale pamiętajcie mnie zasubskrybować i polajkować shorty albo filmiki. Albo na nowo filmy. Dobra. Co tu będzie? Dobra, co innego. Co to jest za miejsce? Co tu może się dziać? Może normalny, zwykły pokój to jest. Taki. Co jest? Ciemno się zrobiło. Nie, nie, nie. Idę do windy. Lepiej. Co tu się dzieje? Będzie? O nie, Slenderman! Co tu Slenderman robi? Slenderman? Jezus, nie, nie, nie. Nie, nie, proszę, proszę. Goni mnie. Czemu się tak patrzy? Czemu on się tak patrzy? Nie. To była ostatnia winda. Pa, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Goodbye.